W naszym ogrodzie większość warzyw to krótkotrwałe zobowiązania. Sadzimy rzodkiewkę, zjadamy ją, a roślina umiera. Uprawiamy kukurydzę, zbieramy plony, a pole zostaje puste. To cykl niekończącej się pracy. Istnieje jednak jedno warzywo, które całkowicie przełamuje ten schemat. Nie jest to jedynie transakcja, to prawdziwy spadek dla przyszłych pokoleń. Posadzone raz, może być zbierane przez 30 lat, bez konieczności ponownego sadzenia. Nie wymaga orki, przetrwa suszę, mróz i zaniedbanie. Co więcej, jest tak wytrzymałe, że w naturze często rośnie w jednych z najbardziej toksycznych miejsc na Ziemi. Mowa tu o żwirowych nasypach kolejowych, gdzie szparagi kwitną wśród kreozotu i metali ciężkich, podczas gdy inne rośliny więdną. Mimo to w supermarkecie znajdziemy je sprzedawane jako produkt luksusowy, w plastikowych opakowaniach przeznaczony dla elity. Dlaczego ten król warzyw jest traktowany w sklepie jak delikatna księżniczka, a w naturze żyje jak nieustraszony wojownik? Odpowiedź nie leży w biologii, lecz w ekonomii. Ta roślina wymaga czegoś, czego współczesne rolnictwo nie chce dać. Cierpliwości. Jeśli jednak jesteśmy gotowi poczekać, oferuje zwrot z inwestycji, o jakim bitcoin może tylko pomarzyć. Aby zrozumieć prawdziwą wartość szparagów, musimy spojrzeć na tych, którzy spożywali je przed nami. 2000 lat temu cesarz rzymski August był nimi wręcz opętany. Kochał je tak bardzo, że stworzył wyspecjalizowaną jednostkę wojskową, flotę szparagową, której jedynym zadaniem było dostarczanie najświeższych pędów z Tybru na jego stół bankietowy z największą prędkością. Kiedy cesarz chciał, aby coś zostało zrobione szybko, nie mówił jak najszybciej. Mówił słynne Velocius quam asparagi cocantur. Szybciej niż ugotujesz szparagi. Jedli je królowie. Ludwik XIV we Francji budował specjalne szklarnie, aby mieć je przez cały rok. Były to potrawy królów, symbol statusu i władzy. Znamy tę roślinę jako szparag, a konkretnie Asparagus officinalis, ale wersja, którą spożywał August, była dziksza, silniejsza i znacznie bardziej wartościowa niż cienkie pędy, które kupujemy dzisiaj. Oto sekret, o którym nie mówi się w sklepach. Szparag nie jest warzywem w tradycyjnym sensie. To paproć.
To prehistoryczny organizm, który rośnie z masywnego podziemnego organu zwanego koroną. Ta korona pozostaje uśpiona przez całą zimę, ukryta pod zamarzniętą ziemią. Ale gdy tylko temperatura gleby osiągnie około 10 stopni Celsjusza, budzi się z niezwykłą siłą. Potrafi przebić się przez 15 centymetrów gleby w ciągu jednego dnia. Przez tysiące lat ludzie nie uprawiali szparagów, lecz je polowali, szukając charakterystycznych paprociowych liści wzdłuż brzegów rzek i wybrzeży. Gdzieś po drodze zapomnieliśmy o jego dzikiej naturze i udomowiliśmy go. Przekonaliśmy się, że jest trudny w uprawie. Zaczęliśmy płacić wysoką cenę za coś, co chce rosnąć za darmo. Dlaczego? Ponieważ współczesny świat zapomniał o zasadzie 3 lat. I to właśnie ta zasada jest powodem, dla którego płacimy za szparagi tak wysoką cenę w sklepie. Dlaczego szparagi są tak drogie? I dlaczego więcej ludzi ich nie uprawia? Nie dlatego, że wymagają drogich nawozów ani delikatnej pielęgnacji. Są drogie z jednego powodu. Nie mogą być zbierane maszynowo. Każdy pojedynczy pęd szparaga, który widzisz w sklepie, został zebrany ręcznie przez człowieka. Maszyny są zbyt niezdarne, łamią delikatne pędy lub uszkadzają pojawiające się pąki. Płacimy więc za pracę, nie za roślinę. Dla domowego ogrodnika przeszkodą nie jest praca, lecz czas. Szparagi działają według biologicznego harmonogramu, którego współczesne społeczeństwo nie lubi. Przestrzegają zasady 3 lat. Rok pierwszy. Śpią. Rok drugi. Pną się. Rok trzeci. Skaczą. Jeśli posadzisz nasiona dzisiaj, w tym roku nie zbierzesz ani jednego pędu. Jeśli spróbujesz, zabijesz roślinę. Musisz pozwolić jej rozwinąć się w paproć, aby naładować tę podziemną baterię, koronę. W drugim roku możesz spróbować kilku pędów, ale musisz szybko zakończyć zbiory. Dopiero w trzecim roku rozpoczyna się prawdziwe, obfite zbiory. Wielcy producenci tego nie znoszą. Chcą zwrotu gotówki w ciągu 90 dni, jak w przypadku rzodkiewek czy sałaty. Nie mogą sobie pozwolić na to, aby ziemia leżała odłogiem przez 3 lata. Ale ty nie jesteś korporacyjnym rolnikiem. Pomyśl o pomidorach jak o pensji. Pracujesz na nią, dostajesz ją, a potem jej nie ma.
Szparagi to jak nieruchomość na wynajem. Inwestujesz czas z góry, aby zbudować fundament, a potem co wiosnę przez następne 3 dekady płacą ci pasywny dochód. To jedyne warzywo, które zachowuje się jak procent składany. Porozmawiajmy teraz o tym, jak wykorzystać unikalną cechę szparagów, której prawie żadne inne warzywo nie posiada. Szparagi uwielbiają sól. Wywodziły się z wydm morskich Morza Śródziemnego i Wysp Brytyjskich. Wyewoluowały, aby dobrze rosnąć w słonawej glebie, gdzie inne rośliny więdną i umierają. Daje to nam niezwykłą przewagę, która sprawia, że odchwaszczanie staje się zbędne. Większość ogrodników męczy się, wyrywając chwasty z grządek szparagowych. Nie rób tego. Po prostu użyj soli kamiennej lub słonej wody. Możesz dosłownie posolić ziemię na swojej plantacji szparagów. Chwasty umrą z odwodnienia, szkodniki uciekną, ale szparagi wypiją to i poproszą o więcej. To naturalne pole siłowe, którego chemikalia nie są w stanie naśladować. Ale jest jeszcze jedna rzecz, którą musimy omówić – zapach. Wszyscy znamy ten żart. Jesz szparagi, a 20 minut później twoja łazienka pachnie jak fabryka chemiczna. Ludzie się tego wstydzą. Myślą, że to wada. To nie wada, to supermoc. Ten zapach pochodzi od kwasu szparagowego, unikalnego związku zawierającego siarkę, niespotykanego nigdzie indziej w naturze. Kiedy twój organizm go rozkłada, uwalnia lotne związki siarki. Dlaczego to ważne? Ponieważ siarka jest głównym detoksyfikator. Jest kluczowa dla produkcji glutationu, głównego przeciwutleniacza twojego ciała. I oto dziwny genetyczny twist. Nie każdy wydziela ten zapach i nie każdy potrafi go wyczuć. Tylko około 40% ludzi ma gen odpowiedzialny za jego wykrywanie. Jeśli potrafisz go wyczuć, gratulacje. Twój nos jest genetycznie dostrojony do wykrywania jednego z najpotężniejszych związków natury. To przypomnienie, że ta roślina działa w twoim wnętrzu. Przepłukuje system. Jest wiosennym tonikiem, który budzi twój metabolizm po długiej, zastojowej zimie. Więc nie wstydź się. Ten zapach to zapach prehistorycznej paproci, która oczyszcza twoją krew. Ekonomia jest jasna. Biologia jest doskonała. Pozostaje tylko posadzić szparagi w ziemi.
Ale bądź ostrożny, ponieważ jest to zobowiązanie na 30 lat. Nie możesz po prostu wykopać dołka i mieć nadzieję na najlepsze. Nie sadzisz ogrodu, kładziesz fundament. Nie sadź szparagów tam, gdzie będziesz chciał uprawiać coś innego w przyszłym roku. Nie sadź ich tam, gdzie za 5 lat może postawisz szopę. Kiedy korona się zakorzeni, posiada tę ziemię, a próba jej przeniesienia to wojna, którą prawdopodobnie przegrasz. Aby stworzyć trwałą grządkę, oto kluczowe kroki. Krok pierwszy. Kop głęboko, wykop rów, a nie dołek. Na głębokość około 30 cm. Może to wydawać się przesadne dla małej sadzonki, ale pamiętaj, że budujesz schron dla ogromnej podziemnej sieci. Krok drugi. Nakarm bestie. Na dnie wykopanego rowu ułóż bogaty kompost i dobrze przekompostowany obornik. Szparagi są żarłoczne. Potrzebują paliwa, aby co wiosnę wypuszczać pędy. Krok trzeci. Korona. Kup roczne korony. Nie zawracaj sobie głowy nasionami, chyba że masz nieskończoną cierpliwość. Rozłóż korony w rowie, tak jak pająki rozkładają swoje korzenie. Krok czwarty. Zasypywanie. Delikatnie przykryj je około 5 cm warstwą ziemi. W miarę ich wzrostu stopniowo zasypuj rów. Do końca lata ziemia powinna być wyrównana, a potem czekaj, odejdź. Pozwól paprociom rosnąć wysoko i dziko. Niech jesienią zmienią kolor na złoty. Niech obumrą pod śniegiem. To najtrudniejsza część dla współczesnego umysłu. Nic nie robienie. Ale kiedy nadejdzie trzecia wiosna, zobaczysz fioletowe główki przebijające się przez ziemię. Odłam jeden. Zjedz go surowego prosto z ogrodu. Będzie smakował jak deszcz, minerały i zwycięstwo przez następne 30 lat. Podczas gdy twoi sąsiedzi będą kupować drogie nasiona, orać ziemię i walczyć z chwastami, ty po prostu wyjdziesz z nożem i zbierzesz plony. Sadzisz coś więcej niż warzywo. Sadzisz dziedzictwo. Sadzisz bezpieczeństwo żywnościowe, które przetrwa recesję, załamania łańcucha dostaw i przemijające mody. Sadzisz dokładnie to, czego cesarz August żądał na swoim stole, a teraz rośnie to za darmo w twoim ogrodzie. Niech czas oczekiwania cię nie przestraszy. Czas i tak minie. Możesz spędzić następne 3 lata na kupowaniu drogich warzyw, albo możesz je spędzić na budowaniu królestwa. Wybór należy do ciebie.